Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Po tak długiej przerwie powracamy do naszych nagrywek, a w dzisiejszym odcinku losowego, horrorowego grańska na patelnię wrzucimy sobie i usmażymy może Slenderina. Las. Slenderina las jest nam... Slenderina jest ogółem nam bardzo znana. Był sobie Slender, była sobie Angel i one, oni stworzyli taką perfekcję, czyli Slendrinę. Czyli mamy właśnie do czynienia y, z taką y, parodią, troszeczkę y, uosobieniem zła. Chociaż dobrze wiemy, że Slendrina tak naprawdę jest bardzo dobrą, potulną i miłą dziewczyną. Więc zostawiajcie oczywiście łapkę w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek ze Slenderiny, może innej części, to możecie zostawić jak najbardziej łapkę w górę, a my lecimy do naszego poziomu trudności. Przycichła muzyka. Pojawiła się muzyczka, bardzo mi się to podoba, świetnie jest to zagrane. No i mamy poziom trudności na easy, na easy nie, no na easy to troszkę za łatwo, medium. No może to tak między medium a hard to sobie wybierzemy medium. Słyszałem coś tam, że jakieś sekrety skrywa ten las, muszę znaleźć, co to takiego się tu znajduje. Aha. Czyli tak wygląda nasza gierka. Trochę y, muszę czułość ekranu sobie zwiększyć. Nasza pula ruchów. Czemu ten bohater się porusza? Wow! Czemu ten bohater się porusza z prędkością pięciu kilometrów na godzinę? Co my tu mamy? Jakiś boks. Zablokowane. Nie no, świetnie. A tu mamy mapę. Uuu. Uhuhuhu. Ile lokacji do zwiedzenia. Bardzo mi się to podoba. Świetnie. Dobra, pójdźmy sobie najpierw tędy. Co my tu mamy? Jakiś głaz. No. I mamy nasz jakiś pierwszy kluczyk, więc warto byłoby tu podejść. Co to są za rodzaje drzew? Nie wydaje mi się, żeby takie drzewa występowały w jakimkolwiek lesie, chyba że jednak są takie. Dobra, to jest latarnia, w której zaczęliśmy naszą rozgrywkę. I tutaj bym się zatrzymał. Tu jest oczywiście zablokowane, idziemy dalej. Teraz idziemy do tamtego punkcika oznaczonego serduszkiem. Co to będzie? Co to będzie? Kogo to będzie? Nie wiem. Musimy się o tym przekonać. A my dobrą stronę idziemy tak w ogóle tak. Wow.
Uuu, Batman! Batman nas nawiedził i w ogóle i chuj się zrobił. Nienawidzę nietoperzy. Nietoperze są... Kto to jest? Mamuśka, ja posprzątam! Nie goń mnie! Nie goń mnie! Siostra nakapowała, jeszcze się na mnie w ryj patrzy. O, uciekliśmy mamuśce, dobra. Mamy jakiś domek. Letniskowy pewnie. No, letniskowy, żadnych pomieszczeń nie ma. Przesunęliśmy jakiś ten. I mamy następny kluczyk. Do szczęścia potrzebne nam są klucze. Tymi kluczami nie wiem, co zrobimy. Co my tu mamy? Trumnę? Potrzebujemy siedem kluczy do otwarcia tejże trumny. A tego dzieciaka znamy z jednych z poprzednich części, znaczy ja znam, wy nie znacie. Albo i znacie. Zablokowane, jak zwykle. <clears throat> W kuferku nie ma żadnych pieniędzy. To jest jakaś kpina. Włamuje się do domu, to oczekuje się pieniędzy. Dobra. Teraz idziemy do tego trochę większego budynku w kształcie trójkąta. No i moja, ja, no mi się styki po prostu przeżywają. A oto nasz dom w kształcie trójkąta. Wcale to nie jest rów-, wcale to nie jest prostokąt. Każdy kwadrat to prostokąt. Można to zamknąć? Można. A kim ty jesteś? A może nie, lepiej nie wiedzieć. Czemu te drzwi się cały czas otwierają i zamykają? A to jest prawdziwy domek letniskowy. Nie otwieraj drzwi! Zamykaj te drzwi. Wow! Slenderina! Co my tu mamy? Box. Jakieś cyferki można wpisać. Piszmy dwa tysiące dwadzieścia trzy. Nie pasuje. To ja stąd idę, Grażyna. To ja stąd idę. No, dalsze pomieszczenia. Może się będę skradał, a później spier... O, jakąś umywalkę. Świerszczyki, świerszczyki.
No. Także jakby ktoś nie wiedział, to jest moja posesja. Tu jest mój domek. Łóżko, umywalka. Nic mi do szczęścia nie potrzeba. Tylko łóżko i umywalka. Woda jest... Y, ścieków. O kur... Mamuśka! Ale ja powiedziałem, że, że to twój dom. Mamuśka Slendriny. Powiedziałem, że to twój dom, to nie jest mój dom. A co my tam mamy? Czemu? Czy ty się chcesz bawić ze mną w berka? Dobra, daj mi ten karnister podnieść. O! Jest tu blisko. Nie no, ja stąd spier... Wow! Ja stąd spierdalam, bo tutaj za... Za bardzo pewny siebie byłem i ło kurwa, slendirina mnie jeszcze wystraszyła. Dobra, co? Dawno, dawno nie grałem w horrory. Odzwyczaiłem się od tego po prostu. Że tu pojawiają się ktoś taki jak właśnie Angelina i Slendrina. Mamy tu jakiś łom. Łom, łom. Czy na każdej drodze spotkają nas jakieś batsy? Dobra, idziemy do jakiegoś punkcika, który przypomina tym razem prostokąt i... Co my tu mamy? Namiot! A w tym namiocie! Skąd ty żeś się tu... O! Skąd ty się tu żeś, babo, wzięła? Tam żeś stała, co ty się teleportujesz? Skąd ty wzięłaś enderperły? Oddawaj to. Ale więc jednak nie dowiemy się, co to za lokalizacja, <laughs> ponieważ nie ona nas niestety goni. Jak ona się tu znalazła tak w ogóle? Przecież ona była, zgodnie z mapą, to ona była w tamtym budynku. Ona się teleportuje jak chuj. Strasznie mi się podoba ta gierka. Rozbudowana mapa, wszędzie lokalizacje są wybudowane. W sumie to można było ją zauważyć, <laughs> mimo że mam night vision. Jakiś, znaczy no, nie mam night vision jakiegoś założonego, jakieś ciemno jak w dupie u murzyna. Tyle nas widzieli, dobra. Co my tu mamy w tym namiocie? A w tym namiocie mamy. Ło, wystaje czyjaś ręka. Czyżby to ręka Slendriny?
Co to jest? trzy, trzy, dziewięć, pięć. Co to jakiś kod? trzy, trzy, dziewięć, pięć mamy do wpisania. Tak w ogóle to tytuł. Jak ty się, jak ty się tu poruszasz? Jakim cudem ona nie dość, że się teleportnęła, to jeszcze się poruszała. Jeszcze mi wciągnęła tą swoim odkurzaczem w mordzie. To jest pewien kod. Już wiem, co to za kod był, ale Slendrina uniemożliwiła mi wprowadzenie. Nie, ja nie mogę zginąć na medium poziomie. Ja jestem doświadczonym graczem. Ja przechodziłem takie łamigłówki, którym się ludziom nawet nie śniły. Dobra, teraz idziemy do tego domku i zobaczymy, co się tam w nim znajduje, więc, bo powinien... Bo... Mamy jakiś łom, nie powiedzieć łom. Zamykamy to ze sobą. Mam nadzieję, że ona nie może wejść do tego pomieszczenia. Bo jak tak, to poczuję się zesrany. trzy, trzy, dziewięć, dziewięć, pięć. No tak było. trzy, trzy, dziewięć, pięć. To chyba musimy odsłuchać nagranie od nowa. Aaaa! Właśnie dostałem kolejnego jumpscare'a na ryj. No, znaczy prawie na ryj. Póki co to nam ta Slenderina nie jest groźna, dopóki nie jest przy naszej mordzie. Bo jak ona jest przy naszej mordzie, to mów mi lordzie. Tak to można sobie tak zarymować. Do obozu! Do namiotu! Nie do obozu, do namiotu. W sumie tak jakby takie obozowisko było rozłożone tutaj. A, dobra, przestawiły mi się cyferki. To było trzy, trzy, trzy.
trzy, trzy, pięć, dziewięć, a nie trzy, trzy, dziewięć, pięć. To... Ja i moja znajomość języka angielskiego na wysokim poziomie rozszerzonym. Tak było. I co, mnie ta siwa będzie gonić? Do granicy wytrzymałości? Mamy jakieś dwa klucze. Do szczęścia potrzeba nam siedem. dwa, cztery, sześć, siedem, tak. A czemu siedem? Czemu nie liczba parzysta, czyli na przykład sześć, żeby było szybciej uciec? Dobra. trzy, trzy, pięć, dziewięć, tak? Wow, coś się na mnie patrzy. Coś się na mnie patrzyło. Zdecydowanie. Dobra, teraz gdzie mamy iść? Mamy łom w sumie, więc łomem jakby podważyć te skrzynie. Dobra, to musimy najpierw iść w tamtą stronę, żeby dokładnie wiedzieć. Tam łazi gen- gentlemana, znaczy Angelena, która jest niebezpieczna dla naszego organizmu. Może się nam wedrzeć jakaś zaraza. Omikron dwa kropka zero czy... No ja nie wiem, to się leczy tą wścieklizę, nie? Można zawsze iść do weterynarza. Nie no, pojebie mnie. Czemu ona tu jest? Ty byłaś tam! Grażyna! Już się nie będę wściekał. Grażyna, co ci wzdęcia zatrzymały? Bawimy się w berka, jazda, chłopie. Znaczy, babo. <laughs> Babka, co ty? Kondycji nie masz? Już coś zawsze. Dobra, zobaczymy, da, czy da się to otworzyć. Da się. Czyli mamy... <laughs> O, błagam, Slenderina. Co ty mi robisz?
Dobra, bo teraz nie wiem, gdzie iść. Kompletnie. Przy tym samochodzie byłem. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Świetnie. Może pójdźmy do tego... Do wszystkich lokacji. Może nie miałem racji. Może właśnie to spowoduje, że... Nie, ale mi ciarki przychodzą, nie? Myślę sobie, normalny dzień, niczego się nie boję. A tu nagle wyskakuje mi cztery razy Slenderina na ryj i mówi, skończyło się twoje chojrakowanie. Teraz poznasz gniew mojej szczęk i mój szczękościsk. Tu jest na bardzo dobrym poziomie. A tu jest granica. Nie mogę sobie po prostu spierdzielić stąd. Jakiś głaz, który nic nie ma. Idziemy teraz tam. Tam może coś będzie. Ło, siedemnaście minut odcinka. Samego mojego pierdolenia o Chopinie. Aha, czyli te takie zaznaczone kółkiem to takie głazy, które mamy obejść, żeby na Slenderina wyskoczyła na ryj. Spoko! Ja już jestem przygotowany. Ja już jestem przygotowany. Albo obejść po prostu, żeby mieć klucz. Dobra, czyli mamy przedostatni klucz. Wiemy, gdzie jest ostatni, bo skoro możemy użyć tego łoma, to my wiemy, że tam, gdzie jest to serce, czyli tutaj właśnie, w prawym dolnym rogu, to wiemy właśnie, że tam jest skrzynia. Teraz znaleźć tylko ten tak naprawdę ostatni klucz, bo tym bo będzie przewodnim od przedostatnim, ale ogółem to będzie ostatni. Żeby co o czym mówię. Błagam, żeby tego nie było. Czy czuję czyjś oddech? Aha, czyli to tu był ten klucz. Czyli ostatni klucz jest ok.
Dobra, tam jest Angelina, ja tam nie idę. W sumie to muszę tam iść. Dobra, trzeba obejść jakoś to. Ale Angelina się teleportuje. Powiedzcie mi jasno, ja to mam udokumentowane i zgłoszę cię na prokuraturę. I zobaczysz, że będziesz miała konsekwencje wyciągnięte. Używała telekinezy i teleportacji. Nie, to w sumie Slenderina, bo chciała mnie przyciągnąć swoim odkurzaczem w brzuchu. <laughs> Czyli tchawica posłużyła jako rura do odkurzacza, nie? Ona po prostu chciała mnie przytulić do siebie, ma depresję i w ogóle. A więc co znajduje się w tej dziwacznej trumnie? Zaraz się przekonamy. Otwieramy. Wow! I think the best to leave this place now. Okej, czyli tu mamy Slenderinę, jakiegoś zioma z białą mordą i coś w stylu dziecka, tylko że jakoś dziwnie się porusza, nie wiem. Dobra, uciekamy z tego miejsca. Ale gdzie? A, dobra, czy wystarczyło wyjść z domu. <clears throat> Czyli wiadomo, kim byli ci nietoperze. Wiadomo, kim byli ci nietoperze. Ej, naprawdę fajna gierka. Taka łamigłówka ala y, przestrasz się naprawdę sprawiła, że y, mam nadzieję, że, że trochę się przestraszyłem. Mam nadzieję, że przez moje darcie mordy nie ucierpią wasze słuchawki. Natomiast jeśli ucierpiały, to bardzo was przepraszam. Ale no widzicie, ja mam też swoje momenty, w których muszę po prostu wykrzyczeć to, co myślę o tej białej małpie, która, nie wiem, prześladuje ten, ten las, nie wiem, co z nim robi, może wycinkę jakoś nielegalną trzeba zgłosić. No nic, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie kolejne odcinki ze Slendriny, to zostawiacie łapy w górę, subskrypcję na tym kanale i widzimy się w następnym video. I do zobaczenia. Cześć, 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 cześć. Cześć, bo coś tu... O. I do zobaczenia. Cześć.